dwieście subskrypcji. W tej chwili już trochę więcej, no ale będziemy świętować okrągłe liczby. To już jak mówienie do pełnej sali wykładowej. Także dziękuję bardzo wszystkim subskrybentom i widzom za zgromadzenie się na kanale gierkowym. Oprócz podziękowań też w tym wideo, no, powiem o dalszych planach na ten kanał i co do tej pory się nauczyłem w ogóle tworząc na YouTubie, tworząc filmiki. W pierwszej kolejności specjalne podziękowania dla Kosy za stworzenie grafiki podsufitowych przyjaciół, które możecie podziwiać już na banerze mojego kanału oraz w ostatnich już filmach. Pomysł był mój, wykonanie jej specjalne. Dziękuję. Podziękowania również dla Wigora z kanału Rozgrywka Śmierci, na który to kanał teraz też zapraszam, jako że ugościł mnie już dawno temu na swojej konferencji śmierci, która to służy nam za taki podcast, gdzie gadamy no nie tylko o grach, ale o wszelkich pierdołach, także też tutaj linkuję do jednej z naszych konferencji. Dziękuję, Wigor. Podziękowania również do ekipy z mojej pracy, nie podam nazwy, bo wyjdzie na reklamę, za e, tą lampę, dzięki której możecie teraz lepiej widzieć moją mordę. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale dziękuję. Co dalej można się tutaj spodziewać? Planuję jeden większy film, aby zobaczyć, jak to w ogóle wypadnie, jak się będzie oglądał, jak się będzie klikał, jak ma się właśnie ten długi film będzie się miał do tych krótkich, co do tej pory robiłem. Także mała zmiana formatu, zobaczę, czy będzie mi się chciał bardziej wysilać. Niemniej jednak e, dużo gier będzie do pokrycia w jednym materiale. No póki co dobrze wychodzi, masa pomysłów się zbiera i mam nadzieję, że wyjdzie z tego też coś ciekawego, coś innego, co do tej pory było. Co do dotychczasowych serii, chociażby gramy arcade, jeżeli chodzi o mój ulubiony gatunek, oczywiście będzie on dalej grany, no ale jak to każdy człowiek, no ma zmienne fazy. W tej chwili mam fazę, no nie będę spoilerował, bo o tym będzie ten dłuższy materiał, także no zapraszam do śledzenia. No i też kolejna część planu, czyli streamy. Mam już to opanowane na komputerze, jak i na telefonie. Będziemy coś streamować. Być może też nawet streamować z gier, które będą w przyszłych materiałach. Nie chcę puszczać streamów tak no bez pomysłu. Chcę, żeby miało to jakąś chociażby cień wartości archiwalnej, żeby to było coś, co można powielić, wrócić do tego, albo zrobić z tego po prostu serię. Na przykład jak będę robił stream ku czci, chwale pewnej serii, którą bardzo lubię. Tak jak na przykład mogę to zrobić z Dariusem i co jakiś czas do tego wracać.
Taki luźny pomysł. Myślę, że ma to jakiś sens, no ale w streamach odkryłem, nie chodzi o to, co jest na streamie, tylko o ludzi, o was, aby z wami pogadać, abyście wy mogli coś do mnie napisać i żeby ten czat również się zachował. Co do też mojej przygody z YouTube'em. dwieście subskrypcji uzbierało mi się w tym momencie w około półtora roku. Nie mam pojęcia, czy to jest długo, czy krótko. Niemniej jednak tu mogę powiedzieć, że zacząłem być zadowolony ze swoich filmików. Zacząłem z przyjemnością nawet oglądać swoje własne filmiki po około roku tworzenia. Także dopiero jedne z moich ostatnich filmów tak naprawdę mnie satysfakcjonowały. Wychodziły już tak, jak e, może nie sobie planowałem, bo oczywiście format tutaj się zmienił, żeby jednak, no, mieć też satysfakcję z tego, że oglądacie to również wy. Pewne zasady trzeba zachować, ale nie chcę rezygnować też z oczywiście charakterów w filmach. Nie żeby to było coś generowane przez A I. Coś lubię opowiadać, no ale żart trzeba też czasem wtrącić. W moim przypadku najgorszy możliwy. Z filmów nieco starszych niż ten pełny rok bardzo podobało mi się tworzyć na temat serii Darius, gdzie chociażby zapraszam do jednego z ostatnich filmów mówiących o, o grze Darius Burst. Bardzo mi się podobało, cieszę się, że udało mi się też nagrać gameplay w trzy osoby. To jest też niesamowite, tym bardziej na grę lokalną. Tu ponownie podziękowania dla osób, które uczestniczyły w tym ze mną. Także tak, chociażby odkrywając całe takie serie, też yy, naprawdę mi się bardzo podoba. No i tu też mogę zdradzić, następny duży materiał będzie coś w stylu jak robiłem z Dariusem, ale nie pocięty, tylko jeden duży film o serii. Albo przynajmniej jej części. No oczywiście też w trakcie tej przygody z YouTube'em nauczyłem się masę rzeczy. Nauczyłem się chociażby samej edycji filmów i audio. E, nauczyłem się w ogóle mówić do mikrofonu, co jeżeli obejrzelibyście sobie jeden z pierwszych moich filmów, to zauważycie, jak jeszcze nie do końca komfortowo się czułem mówiąc do kamery, mówiąc do mikrofonu, jak ogólnie jeszcze niezręcznie się czułem. Niektórzy już się z tym urodzili, no ja musiałem dojść do pewnej wprawy. Chciałem tworzyć, uparłem się i nabrałem w końcu pełnej swobody. Chyba dopiero teraz mogę to powiedzieć. Czas pokaże, czy nabiorę jeszcze większej. No i sposób tworzenia filmu. Długi czas myślałem, jak tu zrobić to w sposób niemęczący mnie, a jednocześnie też wystarczająco satysfakcjonujący, ułożony. Z początku Robiłem to na skrypcie, bo zauważyłem, że chcąc mówić tak jak teraz, czyli nurtem myśli, nie mogłem tych myśli pozbierać. Gubiłem myśli i proces twórczy zajmował znacznie dłużej, niż jakbym najpierw to sobie napisał, a potem zaczął mówić. Także zacząłem robić ze skryptu. Jakiś czas próbowałem oczywiście mówić na gorąco, kiedy już nabrałem jakiejś swobody. No niestety zastanawianie się w trakcie mówienia też nie było jest moją najmocniejszą stroną. Dlatego, chociażby tak jak widać po ostatnich filmach, zdecydowałem się na połączenie obydwu tych rzeczy. Trochę wtrącania w trakcie, głównie skrypt, prawie niemalże wszystko czytałem, niemalże wszystko było zaplanowane, no i to, czego zapomniałem, za pomocą nowego tworu podsufitowych przyjaciół wtrącałem w formie myśli w dymkach. Myślę, że efekt wyszedł naprawdę fajnie. Jest, yy, moim <laughs> zdaniem, dla mnie jest to póki co satysfakcjonujące. No i zobaczę, na co jeszcze uda mi się wpaść, aby dalej urozmaicić moje własne twory. Także na ten moment to będzie wszystko z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję za e, subskrypcję i będziemy liczyć je dalej.